Dziennik pokładowy. Guybrush Threepwood. Zaginiony na morzu już od wielu dni. Nie mam ani załogi, ani instrumentów nawigacyjnych. Żadnego prowiantu poza połową hot doga. Jeśli wkrótce nie znajdę wody, jestem pewien, że już po mnie. Tylko nadzieja na odnalezienie mojej miłości Elaine trzyma mnie jeszcze przy życiu. Moje poszukiwania bajecznego skarbu Big Whoop doprowadziły mnie do tak nędznego stanu. Myślałem, że przyniesie mi glorię i chwałę, a zamiast tego doprowadził mnie w szpony mojego wroga, pirata zombie LeChucka. Pokrzyżowałem jego złe plany poślubienia Elaine i chciał się zemścić. Ach, jestem naprawdę bardzo spragniony. Gdybym tylko mógł wypić łyk świeżej wody, miałbym siły na dalszą żeglugę. Ach, ale wiem, że nie ma tu nic prócz oceanu przez wiele mil. Gdybym trafił na ląd, mógłbym znaleźć wodę i jakąś żywność. Może owoce. Coś, co zwalczyłoby szkorbut i pomogłoby odzyskać siły. Może trochę bananów? Ach, dlaczego torturuję się w taki sposób? Równie dobrze mógłbym zażyczyć sobie kurczaka i wielki dzban z grogiem. Och, moja słodka Elaine. Czy jestem skazany, by umrzeć z głodu na tym oceanie, nie ujrzawszy twej twarzy ten jeden ostatni raz? Czy jestem...